Siemaneczko, z tej strony Niedźwiadek, a dziś ze mną jest Igor
Siema.
i Wepiolma.
Siema.
Dziś będziemy grali trio arenę, taką dość spoconą. Dobra, nie przedłużam, zaczynajmy. Okej, gdzie lecimy sobie?
Nie wiem.
Na sklepową?
No nie, no! Chodźcie tutaj.
Ale już i tak wysiadłeś. Nie, to czekajcie. Lećcie gdzieś. Ja lecę tutaj, co?
Na jakieś zadupie. O! Tutaj może.
Ja tam lecę, tam lecę.
Na jakieś Ja tu, ja na to.
Do was podejdę.
Ja tutaj na to lecę, na tą stację.
Spoko.
Dobra.
Dobra, jesteśmy obok siebie praktycznie.
Bez kitu. I będę sobie wszystko lutować z tych, bo ja mam tutaj trzy skrzynki.
Jezu, ale ja mam słaby lot. Jestem bardzo wysoko.
Trzy skrzynki i duża pota.
Sztucerek.
Dobra, MKS. Niebieska jeszcze. Co, ale mnie teleportowało, co jest?
Ja mam straszne lagi, tekstury mi się wczytują.
Tekstury.
No.
I pompa.
Dobra, mam PMika.
Jakie macie bronie już?
Co?
To co to?
Jakie macie bronie?
Ja średnie, ja nie mam żadnej M-ki.
Niebieska MK i zielony sztucer.
Aha, dobra. Ja mam tylko pompę i to wszystko.
Ja pompki nie mam.
Ja mam Tacticala, PMA i sztucerka.
A ja mam koksa.
Ale dzisiaj...
To masz dobry lód. Masz najlepszy lód z nas wszystkich.
O, dobra, mam ładowaną. Teraz.
O, dobra, to ja pójdę po taktyka zaraz. Bo mam poduszki.
Spoko. Jakby co jest gdzieś tutaj.
A chcesz się wymienić?
Tak mniej więcej.
O, załadowaną pompę? Ja wolę taktyka w tym sezonie.
Ja ładowaną.
Dobra, to... A co wolisz, ładowaną czy taktyka?
Ja wolę taktyka.
A ty jaką masz?
Ładowaną zieloną.
Mam dużą dla ciebie.
Dobra.
Ja mam niebieską.
Się przyda, bo nie chcę używać.
Ty, mam upgrade wszystkiego tak naprawdę. Mam teraz wszystko niebieskie oprócz tucerka. Teraz na fioletowy będę ulepszał sobie.
Ej, ej, ej!
Ja nie mam tylko... No, idę, idę.
Rzuć.
Gdzie ty ją rzuciłeś? Kurde, no.
Ej, ale serio nikogo na farmie nie było.
Ja widziałem, jak ona... Ale nie było widać, żeby się respili. Byłby nienaładowany bus.
Oni już poszli.
No ale to by nie...
Tak.
Nie, ale to dawno już się respi.
Ale to by zlutowali to wszystko.
Ej, da się Famasa wymienić na MK?
Tutaj macie dlatego snajperkę, bo wiem, że lubi Wepiolma snajpę.
Ja mam fioletową.
Ja lubię.
O, dobra, ja mogę się wymienić akurat.
Ale nie, ja sztucerka.
Ej, duża pota.
Ja mam już 3.
Ale serio, nic tu nie jest zlutowane.
Aha, dobra. To dobrze.
No właśnie.
Ale ja nadal nie mam ammo, jak to się dzieje?
Okej, mamy typów.
Help, help! Oni mnie podjeżdżają! Jezu! Nie, snajpami nic nie zrobicie.
Dostał 80.
No ale chodźcie tu.
No ja idę.
Też idę.
Tylko ty chyba chce we mnie celować. Ej, kolapsik, kolapsik.
Otworzył.
Ja schodzę. Dobra, schodzę do was, bo ja nie mogę. Ej, typ! Mam chłopa na blisko. Ej, chodź tu!
Jest w twoim boksie.
O, jest tu! W boksie, w boksie. Nie mam maców!
Dostał.
Ja muszę się czymś zabudować. Mam luncha jakby co. Kurde. By dostał. Nie mam, ja mam 0 maców.
Mam dużą potę, czekajcie. Mam... To chodź do mnie, chodź do mnie.
Są na was.
Uważaj!
Co przez ścianę, lol?
Oni z kitka są. Tak mi się wydaje.
Dawaj łod.
Dead.
Nice. Lecz, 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 lecz. Ha, kolejni są.
Nie mogę... Nie mogę nic budować.
Dobra, dawaj.
Niech wychyli głowę na chwilkę chociaż.
No dawaj, dawaj, dawaj.
Wchodzi na ciebie jeden.
Dobra. Ja mam dużą potę, a tam są mały idzie.
Ewka. Uciekamy lunchem.
Dobra.
Uciekamy lunchem.
Wychodzi od razu. Strzelają do mnie.
Ja wezmę te płaszczaki.
Szybko lunch.
Tak.
Czekaj, ja się leczę.
Ja stawiam. Postawiłem!
Leży chłop. Dead, dead, dead.
Gdzie?
Leży.
Nice. Gdzie jest launchpad?
Ja do krzaka.
Gdzie launchpad?
Chodź tutaj. Jest.
Dobra. Na szczęście.
Ej, dasz rybę?
Jo, nie, masz kapustę, kapusta się bardziej opłaca.
PogChamp. Masz tutaj apteczkę w razie czego.
A masz? Masz kapustę?
Ej, tutaj jest ten, ognicho. Ognicho, chodźcie wszyscy.
Ej, daj! O, dobra, dobra.
Dobra, dobra.
Czekaj, zaczekaj na niedźwiadka, dobra. Nie musiałeś akurat. Ma ktoś samo do M-ki, bo mam 34, 4 masz ładowanie.
Ja mam 300. Masz 70.
A jeden dostał taką głowę.
Go, żebyś...
Ja już dam te strzały. Chyba.
Oj, sorry, sorry, sorry.
Tutaj są.
Starczy?
Dzięki. Tak, jo.
Chłop się leczy apteką.
Ja biorę harpuna.
Gdzie?
Leży! Ale laser dostał chłop.
Brawo, brawo, brawo.
Tu jest z tyłu. Ich jest... Tak, tak.
Ajajaj. Podjeżdżamy.
Ej, plecy.
Jestem z nim na fajcie. Mam z nim... Kurde, ładuje na mnie pompę.
Powalam.
Dobij se go.
Ja jestem... Ja leżę.
Jestem w boksie, krak, krak.
Ej, pomóż! Wepiolma!
Ej, samo mi strzela.
Nie, on dostał.
Say what?
Ma biało tu, jeden.
Ma jakiś chłop launchpada? Macie launchpada?
Ja nie mam, ja nie mam.
A ty?
Kurde, zrzucił mnie.
Nie mam, nie mam.
Dzięki.
Wepiolma, lecz się. Ej, chodźcie po mnie.
Gdzieś.
Okej.
Dobra, ktoś jest. Ja mam 15 bandaży, wziąłem skądś. Tam masz aptekę.
Szybko.
Ej, mają launchpada!
Nie dam rady nic.
Ej, stawili launchpada, my musimy launchpadem.
Dobicie, dobicie, tu jest chłop. No ej, szybko!
Ha, tutaj jest chłop.
Szybko! No ratuj! Jezu, dwa...
No ale i tak.
Jezu! Nie no, nie gram z wami.
No bo ja nie widziałem tego chłopa. Ja nie widziałem tego chłopa.
Dobra, elo. To już mnie podnosiłeś.
Ej, gdzie był?
Nie podnosiłem cię jeszcze.
Masz... Aha, dobra.
Co?
Nie, bo myślałam, że masz launchpada może.
Nie mam nic.
Dobra.
Ej, łap, łap, łap.
Gdzie jesteś? Gdzie to?
Dobra, ja wychodzę.
Nie, RIP jestem. Top 4 już było, serio. Dobra, idź Wepiolma. Oni mieli launchpada gdzieś.
Do strefy.
Oni mieli launchpada i se lecieli już. Jakbyśmy go znaleźli, to byśmy polecieli sobie do strefy. Dobra.
Dobra, dead.
Dead to już jest. Ty masz mityczną pompę w ogóle? Okej, to będzie na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie coś, zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwonkiem. Na razie, cześć.